Siemaneczko, z tej strony Delemp, Baranek, Baranek na pewno nie Boży, który nie zgładził żadnych grzechów, czemu mam czapka, kawałek czapki na mik- o, o, siemaneczko, z tej strony kurwa diabeł. Dzisiaj zagramy sobie w Freddy, Five Nights at Freddy's. Tylko że Pizzeria Simulator. Zapomniałem o jednej rzeczy, o ważnej rzeczy, zapomniałem bardzo, bardzo ważnej rzeczy. Pokażę wam bajer, ale nie mam pojęcia, gdzie go dać. Patrzcie to, patrzcie to, jaki bajer, nie? Co zamówiłem, pa. Crazy, no nie widać tego dobrze. Patrzcie to. Zajebiste, o kurwa, zajebiste. I patrzcie, są różne tryby, nie? Różne tryby kolorystyczne, więc to nie jest takie byle co, to jest zajebiste. I są ogólnie tryby poza kolorami, no damy z pilot, ale to jest też przycisk, no tutaj nawet koloru nie widać tego dobrze. Ej, nie widać koloru, czemu? To jest takie zielone. Mm, kompletnie nie oddaje koloru, ale dobra, nieważne. I są różne, to jest fioletowy na przykład, no to widać, no nie? To tak to nie zobacz. O, o, uhuhu. Zajebiste, co? Ale są tryby zmieniających się kolorów i to nie jest ten tryb. To, widzicie, i tutaj się teraz sam, ko same kolory się zmieniają, nie? Bomba! Jest jeszcze taki, że się ściemnia chyba. O, jest taki. Prze- przeskakuje. Jest, o właśnie taki, że jest na przykład niebieski, nie? Teraz będzie ciemność wpadało i zmieniało kolor. Jest też coś takiego. No to nie wiem, może szybciej zmienia się kolor. <laughs> Nie mam pojęcia. W razie tak, a to jest po prostu zielony kolor chyba, okej. No, różne są wersje kolorystyczne, tak? Można sobie ustawić, jak się chce. Tylko że ja chciałem, żeby się płynnie zmieniało i przeklikałem to. Jest. I jakby to gdzieś tu wdupić, tylko żeby to ładnie wyglądało, kurde. Five Nights. No, nawet nie będzie widać pewnie, co nie? Nawet tego nie widać. Boże, super, super. Siemaneczko, witam bardzo serdecznie w tej wspaniałej grze, czyli Freddy Fazbear's Pizzeria Simulator. Trzeci odcinek, witam bardzo serdecznie, wszystkich bardzo serdecznie. Zaczynamy, zaczynamy naszą przygodę. Miałem się ogolić, się nie ogoliłem. Zaczynamy kontynuację, kontynuujemy, w sensie po prostu nie zaczynamy kontynuację, bo to nie ma żadnego sensu w ogóle. Ale co? Mamy balonsy, my tutaj chyba nakupywaliśmy wszystko, co trzeba było. Z, tutaj mamy, ale tutaj mieliśmy jeszcze zostawić pieniądze, żeby mieć łatwiej w życiu, więc miejmy łatwiej w życiu. Nie stać nas na nic, na nic nas nie stać, więc finish, fi, finiszujemy, finished, fi, fini, fi, pi, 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 pi. No i co? Ta robota, ta robota, equipment, możemy kupić coś. O, to jest za dziewięćset. Możemy zatrudnić handymana. Spoko, nie mam pojęcia co, co, co on mi tutaj może zaoferować. O Jezu. Co? Czy tu ktoś jest? Czy czemu tu ktoś jest?
Gdzieś ktoś jest. No jest, tu słyszę. Możesz to podgłośnić. Chyba poszedł sobie. A co z tym drugim? Nie no. Niech on idzie tutaj. Ja muszę robić uncloga i w ogóle inne rzeczy jeszcze. Nie. Chyba się go pozbyłem. Nie wiem. Gdzie on jest? Na dzień dobry takie rzeczy! Może... Nie. No jak tutaj, jak szedł tam dopiero.
You may not recognize me at first, but I assure you, that's still me.
Świetnie. Nie wiem. O Jezu, nie. No zginę. Ja nie wiem, co mam robić tutaj. Na dzień dobry takie rzeczy. Pozbyłem się ich? Obydwu? Oczywiście, że nie. Nie wiem, klinujemy owensy. I tyle. Jest cicho. Niech się chłodzi. Nie słyszę, żeby ktoś tutaj szedł. Na razie. Ktoś jest tutaj? Daleko są, dobra. To jest najgorsze. Przez to mogę nie słyszeć totalnie. Oj! Jojoj! Hmm, taki miał być przyjemniaczek. Śmieć. Uwielbiam tę grę, uwielbiam, bo tylko przegrywam, nie wiem, nie wiem. To się dopiero zaczyna, ale dla mnie to już jest koniec. To, to już jest, nie wiem, to już jest po ptokach. Może przerwa na gierkę? Tak, może. Boże, dobra. Tutaj sobie tam dziecko stoi. Bardzo fajnie. I... O, he, dobra. To jest łatwa gierka z tego co widzę. Boże, ale dobra. O! To mi brakowało właśnie. Jezu, po co takie głośne? Po co takie głośne? Czy to musi być takie głośne? Nie musi, absolutnie nie musi, nie powinno być. O Jezu.
Serio, wypadłem poza mapę po prostu. I nic z tego nie mam. Ani złotówki. Żałosne.
Odcinek razu.
Nie wierzę. Kellzy i Kelzia w jednym pokoju. <laughs> To jest odcinek crossoverowy. No to co, próbujemy jeszcze raz. Chociaż już mi się nie podoba to, co tu się dzieje, tak szczerze powiedziawszy. Ale dobra. Nie ma ich tu nigdzie. Są. Niech sobie będą tam. Więc to, co kupiłem, powinno pomóc mi w tym. Powinno mi pomóc z tym, żeby to szybciej się robiło i żeby nie przyciągało ich uwagi. Na ile to jest pomocne, to nie wiem. Ale może się dowiemy. Ale to jest jedna wielka niewiadoma. Wydaje mi się, że powinienem... Kurczę. No. Że powinienem zaczynać od takich głośniejszych rzeczy, jak to gówno. Ale to jest problematyczne. Bo nie mam pojęcia, czy ktoś tutaj idzie, kiedy to robię, czy nie. Nie wiem. Jest tu ktoś? Dobra, się śmiej, się śmiej, debilu. Tylko nie za głośno. Może. Ja nie wiem. Dlaczego to jest taki chaos? Tutaj jest. Okej. Wlazł tu. Wlazł tu. Czy nie wlazł? No chyba wlazł. Poszedł? Nie poszedł. Halo. Teraz poszedł, tak?
Fascinating what they have become.
Gnoju. Zasrany. No i znowu tak blisko. Za blisko. I ten teraz tu wlazł. Gdzie on jest? No jest tu. No musi tu gdzieś być. Dlaczego? Przecież go odgoniłem. Nie rozumiem. Nie przejdę tego nigdy. Fun, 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 fun. To jest właśnie to, co czuję aktualnie w tym momencie. Lecimy znowu. Może trzeba zacząć faktycznie od czegoś innego. Wydaje mi się, że to drugie będzie najlepsze na początek. Bo to drugie jest najgłośniejsze i najbardziej przeszkadza.
Później to na samym dole nie ma dźwięku, więc jest w miarę spokój. Mogłem kupić najpierw do tego ulepszenie, no ale dobra. Z jakiegoś powodu to ostatnie było najdroższe, więc kupiłem to ostatnie. Oczywiście, że tak. Mm. Wyłączę to na razie, żeby wiedzieć, gdzie oni są. Czy oni gdzieś są? Sprawdźmy to. Jest cicho. Tu jest, więc go wywalamy. Wywalamy go wyżej. Spróbujemy. Spróbujemy zrobić tak, jak trzeba. Czy się uda? No to nie wiem. Nie jest to proste w żadnym stopniu. Niestety. I skąd on tu jest? Dlaczego on tu jest? Coś skrzypi. Nie chcę tego. Nie chcę tego. Co mam zrobić? Nagle jest tam? A dlaczego do mnie gadasz? Przecież cię tu nie ma. Czemu do mnie gada? Jak go tu nie ma? Gdzie on jest? To się skanuje? To w ogóle działa? No skanuje. Nikogo nie ma. Nie rozumiem. Co jest nie tak? Nie wiem. Nie rozumiem. No ten się tam śmieje. Mhm, on jest tutaj już teraz, tak? Super. To może tutaj byś poszedł. Hmm? Hmm, hmm, hmm. Czemu w wencie słyszałem dźwięk? Czy to jest po prostu, że się przemieszczają? Mhm, super. Może wróć tam. I teraz tu na przykład. Teraz tu. Nie, tu. A ten? Nie tu. Dla... No bez sensu, nie rozumiem tego! Nie rozumiem, no przecież nie było ich, kurwa, czemu? Nie, muszę coś sprawdzić. Powinno być coś takiego tutaj, że klikamy sobie i wtedy powinniśmy wiedzieć, gdzie jest ktoś. To tak nie działa. Dlaczego? Dlaczego zostałem oszukany? Nic mi to nie daje. Za jakie grzechy? Za jakie grzechy to właśnie mnie spotkało? Niech to się printuje szybciej. Dlaczego? Dlaczego? I jak ja mam to prze- Przecież ja tego nie przeżyję nawet. Tego się nie da przeżyć. Przegram to. Przegram to. Fajnie się drukuje. Bardzo długo się drukuje.
Mm, witam ponownie, potrenowałem sobie trochę. Wcale nie obejrzałem poradnika i się zdenerwowałem, bo co się dowiedziałem? Co się dowiedziałem, to jest po prostu przesada i to yy, wołało o pomstę do nieba, czy coś takiego jakoś tak to było. To gówno teleportuje ich tu albo tu, a ja ich zawsze wysłałem tu. A i właśnie on tutaj sam se wlazł na górę. I co, on teraz będzie tutaj? Czy co? Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. W wencie? I gdzie? Nie wiem. Dobra.
Fascinating what they have become.
To się dalej robi? Nie, ja to przerwałem. Ale gówno. No to przegram. Koniec.
Bittersweet, but fitting.
Kurwa. Trzecia noc to jest jakaś, to jest jakaś trzecia noc. Ja nie wiem, czy to nasłuchiwanie mi cokolwiek daje, czy cokolwiek tutaj cokolwiek daje. Ja nie wiem nawet. Ja po prostu drukuję to. Ja to drukuję i tyle. Bo ja nie wiem. Może właśnie jak wydrukuję te trzy rzeczy. No chyba jednak nie wydrukuję. Z której strony? Oni idą z dwóch stron naraz? Czy co? No fajnie, nie rozumiem. Skąd oni idą? No i gdzie? Tu jest czy go nie ma? Gówno to jest. To nikogo mi nie pokazuje. Aha, zaraz się usmażę. Zajebiście. No nie wiem. O co chodzi w tej grze? Ja nie rozumiem. Czemu ja tego nie rozumiem? O co tu chodzi? Dlaczego? Tysiąc to jest tysiąc. Ale to są też reklamy, więc... Nie dam radę. Nie, nie dam. Nie wiem, tak samo to. Co to mi robi? Bez sensu. Nie wiem, nie wiem. Po prostu nie wiem. Nie rozumiem. Nie mam pojęcia zielonego. I co, pójdzie tu? No kurwa.
Dlaczego on ma totalnie to w dupie? Nie rozumiem.
You may not recognize me at first, but I assure you, that's still me.
Zajebiście, ale nie obchodzi mnie to. O, ktoś tu chodzi. To on. No on tu chodził. Dlaczego? No znowu ty. Czy to nie on? Czy to kto to? Czy to jest ktoś? Co tu się dzieje? Nikogo mi nie pokazuje. Bez sensu. Bez sensu. Teraz ten się będzie śmiał. I z której to było strony? Kurwa, z której? Z tej... Ja pierdolę. To znaczy, że wyszedł? Nie wyszedł, kurwa, co to jest? Nie rozumiem. Gdzie, co, kurwa, jak? Nie wiem. No nie wiem. No co z dwóch stron, no kurwa, co to jest? To niech idzie tutaj. A ten dalej tu. Nie rozumiem. Ale co, gdzie? No kurwa, w pięciu miejscach naraz? Jesteś pierdolnięty. Bez sensu. Dlaczego to robisz? No teraz ich nie ma, kurwa, nagle. Nagle ich, kurwa, nigdzie nie ma. Pewnie. Pewnie, że tak. Nie wiem. Totalnie nie mam pojęcia. Weźcie.
Ostatnia rzecz. Ostatnia rzecz została. Może tym razem. Do widzenia. Pierdolcie się, jebane chuje. Chuj wam w dupę, nienawidzę was wszystkich tam. Ja pierdolę.
Before you is an animatronic found in the back alley. We are unsure of origins.
O!
It is your job to complete the maintenance checklist before claiming it as salvage.
No, pewnie. Pewnie, kurwa, super.
Or, if you choose to, you can throw it back into the alley where you found it and forfeit payment. Please make your choice now.
O,
You have chosen to proceed with the maintenance checklist.
co, co ja będę więcej mówił po prostu? Nie ma co nawet.
Remember, use your company-issued taser to return the animatronic to a neutral state if you feel that it's becoming unstable or aggressive. You can only use it three times before it begins to damage the animatronic and decrease its value. Begin audio prompt in three, two, one.
Dobrze, dobrze. Nie ma co przedłużać. Hmm.
Document results. Begin audio prompt in three, two,
Może tak będzie lepiej? Może niech ona pośpi sobie troszkę. Nie ma spania.
one.
Koniec. Nie. Ja nie chcę. Ja nie chcę tego przeżywać. Ja chyba wolałbym nie.
Document results.
Yy.
Begin audio prompt in three, two, one.
Podniosła się lekko chyba. Tak mi się wydaje. Więc chyba jeszcze nie trzeba. Bo wtedy... Nie wiem. Nie wiem, co jest gorsze. To, co przed chwilą było, czy to, co teraz, bo teraz się...
Document results.
Ona wydaje jakieś dźwięki. Już możesz mówić dalej.
Begin audio prompt in three, two, one.
Dwa tysiące. Możemy wygrać dwa tysiące i mieć wszystko. Ale możemy nie mieć nic.
Document results. Begin audio
Znowu się patrzy. Przestań. Nie patrz. Dlaczego to robisz?
prompt in three, two, one.
Żegnaj. To w ogóle nie ma żadnego znaczenia, co zaznaczę, bo to i tak, nie wiem, ona później się zachowuje dziwnie, a jak będę to poprawiał, to będę ginął chyba. Więc nie jest tego warte. Tak mi się wydaje. Raczej nic to nie zmienia. Chyba. Nie wiem. Nie mam pojęcia.
Tak, dźwięki są różne, głośne, już wystarczy. Znowu coś tam szeleści ona.
Document results. You have completed the maintenance checklist and may proceed with the salvage.
Patrzy się.
Well done. End tape.
Wygrałem? Tak?
You don't really know who your employer is, do you?
Nic? Oh. Zamknij ryj po prostu. Nie, nie odzywaj się nawet do mnie. Koks. Super. Świetnie, świetna robota. Naprawdę niesamowicie. O Boże. Do czterech heavych. Czy ja potrzebuję heavych? Nie wiem, czy potrzebuję heavych. No nie jestem pewny. To jest spoko, ale też chyba na razie tego nie potrzebuję. Security doors, jakieś różne tam rzeczy. Czy ja tutaj chcę coś kupować? Nie wiem, czy chcę. Chyba... Chyba nie wiem, <laughs> po prostu. Jakbym upgrade'nął, to to by zostało tysiąc pięćset, więc... Mm, no nie wiem. Bo nawet jeśli chciałbym kupić scenę jakiegoś animatronika, no to powiedzmy mamy tutaj scenę za osiemset. I animatronika za ile? To nie jest animatronik, to nie jest on. dwa tysiące. Nawet bym sobie nie kupił żadnego animatronika jeszcze, więc bez sensu na razie cokolwiek kupować. I... I co? Gówno. Ja bym spróbował jeszcze raz tę minigiereczkę. Spróbować sobie tutaj playtesta zrobić. No i co? No i sobie po prostu zagrać. Ja tak na rozluźnienie totalne, bo e, wiecie jak to jest. Dobra, ale z głośnością tutaj Scott przesadził zdecydowanie, bo to, to, to co tutaj się dzieje, to jest przesada. To jest aż nieprzyjemne. Tutaj trzeba uważać, żeby nie wypaść za ramkę bramkę. O, dostałem speeda. To spoko niby, ale też nie do końca. Można wylecieć za ramkę. O, króliczek. Siemanko. Witam pana króliczka bardzo serdecznie. O Jezu, wlazłem do jakiegoś labiryntu. Teraz, żeby wyjść stąd i nie wypaść. Trzeba się postarać chyba. O, co ten power-up działa cały czas, czy co? Bo nie wiem, jakoś tak mega szybko biegam. Mimo wszystko. Tutaj są ramki. Tutaj mógłbym dostać znowu pioruna. Tylko że on mi chyba za dużo nie da. A nie, coś tam dało. Dobra. O, a co to?
Przez te mogę przechodzić, ej dobra, ale kozackie. Dobra, teraz tylko nie wypaść poza mapę. I będzie spoko. O nie, zatrzasnęło mnie tutaj. Ale głupie. O, znowu mogę chodzić poza ramkami. Bardzo fajne. Bardzo fajne i niesamowite. Dobra, gdzie to jest jeszcze? Jeszcze coś do zebrania. Tutaj są dużo rzeczy do, ze- do zebrania. Mam jeszcze tego? O, mam jeszcze, dobra. To jeszcze tutaj sobie przebiegniemy, chyba, o ile jest tutaj droga. Jakaś tam jest, dobra. Dobra, i gdzie jeszcze nie zebrałem? Tutaj. I co, jeszcze gdzieś? Przecież wszędzie byłem chyba, czy nie? Chyba już sam nie wiem. Się pogubiłem w tym labiryncie całym. Mm, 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 mm. Nie, no tutaj byłem wszędzie przecież. Ej, no nie wiem. Nie mam pojęcia. No byłem tu. Ej, nie ma nic, przecież zebrałem wszystko, czy nie? Może gdzieś na dole? O, było tam coś. Je, są tam rzeczy jakieś. O! Wygrałem? Wygrałem! Jest, chociaż to mi wyszło. Chociaż, chociaż to. Możemy jeszcze sobie może kaczuszkę złowić i to będzie tyle, bo potrzebujemy spore wygranej. dwieście. I trzysta. Znowu to samo, znowu trzysta. Super, trzysta punktów, totalnie nic mi to nie daje. Fajnie, świetnie, naprawdę. Super. O, stuwa. Ej, dobra, to jednak coś dało, fajne. To co może jeszcze ulepszmy? No i teraz to wygląda jak pizzeria. Teraz to wygląda jak pizzeria ze snów. Tylko czy z normalnych, czy z koszmarów, to już każdy sobie indywidualnie może odpowiedzieć na takie pytanie. Więc no, na razie to tyle na ten odcinek. Zrobiliśmy dzisiaj bardzo dużo. Nie chcę nawet myśleć o tym już. Także no, dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie miłą łapkę w górę, miły komentarz oraz miłego suba z dzwonkiem, żeby dostawać wszystkie powiadomienia z tego kanału, bo to jest najważniejsze w całym świecie i każdy doskonale o tym wie. Więc no, to już tyle na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku z tej wspaniałej, cudownej i bardzo dobrze zrozumiałej przeze mnie gry. No, w następnym odcinku się widzimy za niedługo. Także na razie tyle. Na razie cześć, siema i do następnego. Adios.